Wczoraj, proszę Państwa, obradował taki kolejny szczyt, w ogóle to jest, tych szczytów to jest raz na dwa tygodnie się pojawiają jakieś szczyty, poświęcony zagadnieniom energetycznym Wspólnoty Europejskiej, ale nie tylko Wspólnoty Europejskiej zresztą. I proszę Państwa, nikt nie powiedział najważniejszej sprawy, która jest przyczyną trudności Wspólnoty Europejskiej, krajów Wspólnoty Europejskiej. Mianowicie tą przyczyną jest Wspólnota Europejska, czy właściwie ci ludzie, którzy budują w tej chwili tę Unię. To, to nie chodzi o formalność, to nie to, czy jest wspólnota, czy jest Unia, czy nawet gdyby te wszystkie dwadzieścia jeden państw nie było w ogóle powiązanych. To chodzi o to, że rządzący tymi państwami po prostu hołdują dziwacznym przesądom, przesądom, bardzo kosztownym przesądom, bo oczywiście jak ktoś tam rzuca sól przez lewe ramię, no to oczywiście nic się nie dzieje, prawda? Jeżeli ktoś spluwa, prawda, no to wiadomo, że to robi niehigieniczne. Zresztą my, ludzie dwudziestego pierwszego wieku, świetnie wiemy, że po co spluwać, skoro wystarczy sól przez lewe ramię rzucić, prawda, i tam żaden, żaden urok się nie ima, i po co pluć. Ale, proszę Państwa, jeżeli trzeba podnieść cenę energii o trzydzieści procent, żeby sprostać wymaganiom z, z tego Kioto, no to już sprawa już przestaje być żartem. Prawda? Ceny energii idą gwałtownie w górę, ceny żywności idą w górę, to z kolei przyczyną, proszę Państwa, są idiotyczne pomysły o biopaliwie. No, proszę Państwa, no nie dajmy się, się, siebie wmawiać, wmawiać głupot. No. Proszę, nikt mi nie wmówi, że biopaliwa są tańsze i lepsze niż zwykłe paliwa, bo gdyby były tańsze i lepsze, to z całą pewnością prywatne koncerny by te biopaliwa wprowadziły bez żadnego bicia, nacisku, przekupywania, straszenia i tak dalej. Prawda? Istnieją instytuty wyspecjalizowane, które pracują całymi latami, żeby obniżyć koszt benzyny o te dwa centy, prawda, w wyniku tak zwanych lepszych technologii, nie pogarszając jakości, czy odwrotnie, nie zwiększają, nie zwiększają ceny, podnosząc, podnosząc jakość paliwa. Konkurencja tu jest bardzo silna. Firm paliwowych jest kilkadziesiąt, na całym świecie jest kilkaset, jak sądzę, bo my nie wiemy o tych wszystkich tam na Dalekim Wschodzie, to jest potężny rynek, proszę Państwa, gigant Chiny, gigant Indie się budzą, potężny rynek. Yy, nawiasem mówiąc, na takim gigancie jak Indonezja, to jest też gigant, to jest chyba, nie pamiętam, sto sześćdziesiąt milionów ludzi. Yy, benzyna jest po dwadzieścia centów, prawda, czy po dwadzieścia pięć centów. Yy, to sobie proszę policzyć, ile to jest amerykańskich centów, ile to jest na polski. To nie jest dotowane tak jak w Wenezueli, gdzie jest po trzy centy, no tam to już wiadomo, że to jest, że to jest głupota, a to jest normalna rynkowa cena bez żadnej akcyzy.
I proszę Państwa, tu się te podnosi, te, winduje te wszystkie ceny i przez to, że ma być biopaliwo, no to oczywiście ogromne płacie ziemi, zamiast przeznaczone pod pszenicę, przeznaczone pod, pod ryż czy pod coś takiego, idą na różne takie roślinki, z których się robi, robi oleje, tłuszcze, et cetera, żeby dawać z tego, tego olej. Dlaczego zresztą technologia nie jest wcale dopasowana, tego się dodaje tam po dziesięć procent, piętnaście procent i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, trzeba zepsuć dobre paliwo, dodając jakieś dziwaczne dodatki, się zapewnia, że od tego się nie pogorszy. Może się nawet nie, nie pogorszy, tylko po jaką cholerę ta cała potworna kombinacja. Otóż mamy do czynienia z gronem, powtarzam, ludzi ulegających dziwacznym przesądom, bardzo kosztownym przesądom. I im prędzej ich obalimy, czy to będzie w Polsce, czy to będzie we Francji, czy, czy w Niemczech, tym lepiej. Tylko problem polega na tym, że kraje takie jak Niemcy czy Francja, to one były krajami bardzo bogatymi. To już niewiele im z tego zostało oczywiście, ale ciągle jeszcze mają ogromne rezerwy. Jak policzymy, ile Francuzi mają zakopanego złota, prawda, to, to jeszcze sprzed pierwszej wojny światowej czasami, to w Polsce, gdzie rabowano nasze tereny, prawda, jeżdżąc tam i z powrotem, jest tym znacznie gorzej. W związku z czym takie państwa jak Niemcy, Francja, Włochy stać na głupie rządy i dopłacanie do każdego kilowata. Natomiast, proszę Państwa, Polska to jest kraj, który nie ma takich rezerw. My się dopiero bogacimy. Doganiamy te kraje, wbrew naszym rządom, które robią co mogą, żebyśmy ich nie dogonili, ale jakoś tam działamy dzielnie, nasi przedsiębiorcy wspaniale działają, naprawdę. Nie mówię o tych, którzy tam za łapówki załatwiają coś w naszym rządzie, ja mówię o tych, którzy jeżdżą za granicę, prawda, i konkurują na otwartym rynku z ludźmi. Na przykład kto z Państwa, którzy tak narzekają, że yy, zalewają nas towary chińskie, że Niemcy nas tutaj dobijają, że wszystkie gazety w Polsce są niemieckie. No jakby zauważy, że niejaki Tomasz Sommer, prawda, swoje pismo wydaje w tej chwili po niemiecku, wszedł na rynek niemiecki, wszedł na rynek chiński. No, umieją wejść, prawda, przedsiębiorcy na, na, na rozmaite rynki. Taki to, to jest bardzo drobny przykład, ale pokazuję. Prawda? Polacy są w tej chwili już wszędzie, umieją konkurować. I nasz rząd robi co może, żeby w tym przeszkodzić. Przede wszystkim podnoszą ceny energii, bo od ceny energii zależy wszystko. I proszę Państwa, my wiemy, co z tym zrobić. My się temu przeciwstawimy. Już dwunasta godzina bije, bije na zegarze, proszę Państwa, i najwyższa pora z tym skończyć. Jeżeli ludzie, ocknijcie się. Macie do czynienia z bandą wariatów, którzy zakładają nam knebel na, na, na usta, którzy nam zakładają ciężarki do nóg, prawda? Czasem Chiny nie podpisały Kioto, Indie nie podpisały Kioto, Stany Zjednoczone nie podpisały Kioto, a my mamy dokładać do każdego kilowata. Państwa, dosyć tego. Obalić trzeba rządy wariatów, rządy ciemniaków, rządy dyletantów. Najwyższa pora z tym skończyć.